Inspektor Kot i inspektor Pierzchała. Wydział Kontroli Wewnętrznej.
Oni to wiedzą, kocie.
Proszę?
Witajcie kochani, dzisiaj będzie długo oczekiwany film z moim tatą. Druga edycja filmu Tata robi mi makijaż. Tym razem tak, <laughs> być może.
Masakra, tak? <laughs>
Tym razem tata postanowił zrobić mi makijaż na Halloween. I to będzie jego własna wersja, tu nie będę w ogóle podpowiadać. Będę wam tylko mówić co najwyżej kosmetyki, <laughs> których tata używa, a tata sobie tutaj coś wykombinuje upiornego. Akurat jest idealna okazja na to, więc ciekawa jestem bardzo, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie wam się przyjemnie oglądało. No i zapraszamy do oglądania.
No dobrze. To zakładam okulary. Powiedziałem masakra, bo będzie to nie makijaż, tylko raczej charakteryzacja.
No właśnie, charakteryzacja.
Charakteryzacja taka bardziej halloweenowa. Więc Natalka już ma spięte włosy, przystępujemy do...
Miał być bez Natalka.
No właśnie, mało być bez Natalka, więc Natalia ma już spięte włosy, przystępujemy do makijażu takiego. Dziś będzie makijaż trochę halloweenowy. W ogóle byłem zdziwiony, w ogóle, że ktoś oglądał ten film. To poprzednio żeśmy się <laughs> wygłupiali. Dobrze. Zaczniemy od tego, że ja będę nakładał, tutaj mam taki biały podkład, o, biały podkład taki. To jest z takiej firmy, o takiej.
To jest wszystko Kryolan, to jest Supracolor. Wszystkie produkty tutaj, które będziecie widzieć, to będzie Kryolan po prostu charakteryzacja.
Ja sobie tak wymyśliłem, że to będzie taki, nie wiem, jakiś taki stwór.
A rób, a nie ten.
Ty wiesz co, ty powinnaś mieć. Dobra, no dobra, okej, dobrze.
Jest co?
Najpierw robimy podkład, tak jak się robi, czyli robimy, wiesz co, tu włosy twoje wpadają. Natalia sobie pospinała włosy, żeby nie wchodziły i ja będę najpierw robił podkład. Podkład pod makijaż, przynajmniej tak się robi w teatrze. Jako że to będzie halloweenowy i tak dalej, ten nasz cały charakteryzacja, to może takie... <laughs> A, suchary. Właśnie. <laughs> Sucharcie.
Ale co ma jedno z drugim wspólnego?
Ma. Bo ja będę opowiadał i będę przy okazji jakieś suchary będę wplatał. Jak się trzech wampirów umówiło się na imprezkę, no i każdy miał przynieść ze sobą coś, no i jeden przyniósł, ja tutaj z boku maluję, powiesz tak, o tak, żeby wszyscy widzieli. Nie, jeden przyniósł jakiegoś topielca, prawda, ze sobą, drugi wisielca na sznurze jeszcze tego nadającego, a ten trzeci przyniósł ten urnę <laughs> z prochami. No i ci go mówi, a ty co przyniosłeś? Gorący kubek.
Suchar, nie? Dobra, zamykaj oczy, zamykaj oczy, bo wszędzie całą twarz robimy na razie na biało. Nie, taką, żeby ona na razie wyglądała tak trochę żeby to było białe po prostu i już. Im bardziej będzie białe, tym będzie lepiej, bo to ma być taki... O, więc na razie tak i tak. Ja uwielbiam... <laughs>
Nie wierzę.
Ja uwielbiam malować palcami, mówiłem wam. Poprzednio robiłem to pędzelkami, no też wyszło nieźle tam.
Tego czegoś się nauczył.
Natalia się do Carrefoura wybrała w tym. Słuchajcie, naprawdę dostała jakiś bonus, bo wróciła z takimi tutaj uszy też, bo to musi być wszystko. Miała tak, i tu, i tu, i tu.
Akurat bluzkę pod kolor założę.
Dobrze, i bardzo dobrze, że bluzkę pod kolor. Co to było? Ach, a propos sucharów. Rozmawia... Jak to było, jak do... Pokażmy tutaj. Już, dobrze, już, cicho tam. Wraca sobie z wytwornego balu na czarno ubrany, czarny garnitur, prawda? Nigdy.
Ja bym tak wizażystki robiły klientkom taki. Go całą ręką.
No tak. Tak.
Dobra, coś chciałeś powiedzieć?
No, że wraca wieczorem z lekko zniesmaczony, prawda? Wraca sobie z wytwornego balu.
Ale kto?
No facet, no mówię, na czarno ubrany.
A, facet.
Dobrze, tutaj jest wszędzie, jeszcze tutaj trochę za uchem, no to i tu, i tu, i drugie ucho.
No. Się nie domyje.
Domyjesz się, domyjesz.
Nie domyje się.
Cicho bądź. Jak ma być perfekcyjny, ma być perfekcyjny.
Takiej brzydkiej do mnie jeszcze nie widzieliście.
Jak brzydka, no zobacz.
To już wystarczy.
No i to jest koniec.
Się popłakałam.
<laughs> Nie. Dobra.
Weź mi chusteczkę.
Cicho. Chcesz chusteczkę?
Chusteczkę.
Dobrze.
No.
Proszę bardzo. I tak. Nie wiem. Aha, miałem dokończyć o tym, że wraca z tego wytwornego balu, a że mieszkał facet tak na skraju miasta i że na skróty, ja wycieram ręce, żeby teraz przejść do innego koloru, jest na skróty, szedł do domu i szedł przez cmentarz. Przez cmentarz? Ja tu biorę farbki, oczywiście pokazuję Kryolan.
To jest, tak, to jest Supracolor pięciokolorowa, sześciokolorowa paleta, też Kryolan, dzisiaj kupiona.
No właśnie. Dzisiaj kupiona.
Specjalnie na okazję tego filmu.
Dobrze. Ja sobie będę trochę mieszał i tak dalej. Państwo wracając, ten człowiek lekko zniesmaczony, zataczając się, poszedł przez cmentarz i Widzi, jak w grabarz kopie grób. Zaraz, my tu zrobimy w ten sposób, dobrze. Grabarz kopie grób. Najpierw, co chcę zrobić? Odciąć, wyciągnąć czoło, żeby czoło miała takie nienaturalnie do przodu, więc czoło jest białe w tym momencie, a ja tutaj robię takie, tylko musisz do mnie się skierować. No więc, o tak, o tak, o tak, tak. Najpierw zaczniemy od takiej kreski.
Nie dokończysz dzisiaj tego dowcipu.
Dokończę zaraz. Jak będą oglądać do końca, to się dowiedzą, co było na końcu, nie? Dobrze. O, jest to czoło. Dobrze. I tu. Tutaj więcej, tak? O, i tu. Nawet bardziej. O. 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 I o. I tu. I nie wracając do tego faceta. No więc widzi, patrzy, grabarz kopie grób. <laughs> Więc się podkradł do niego. W nocy grabarz, nie? Podkradł się do niego od tyłu, do tego grabarza i zrobił mu takie zza grobu. A ten grabarz nic. No to zrobił takie. Grabarz nic. No to sobie myśli, musi głuchy jakiś albo co, nie? No i idzie, już widzi wyjście z cmentarza, już się zbliża do tego wyjścia, a nagle od tyłu takie pum, tak łopatą dostał na płask, padł na glebę, odwraca się, patrzy, a ten grabarz stoi nad nim z łopatą i mówi: straszyć wolno, krzyczeć też wolno, na zewnątrz nie wychodzimy. <laughs> No to taki suchar był. Dobra, i to odcinamy tutaj, dobrze, jest tak, o tak, odcinamy. Czyli robimy żeby czoło było pięknie, dobrze jest czoło i to jeszcze tu, o, prawda? Teraz, ops, ops, bo to było takie, no to będzie takie ostre, ostre. Dobrze, jest tak, jest tak. Dobra, i teraz możesz już przodem, bo teraz będą robione oczy. Czyli ciemniej. Tą samą niebieskość na razie. Na razie robimy niebieskość. Potem to będzie nieświeże bardziej. <laughs> No tak, musi być nieświeże.
No tak, w sumie racja.
O, razem, w sumie razem z brwiami. Nawet, o, zahaczając o brwi. O, ty, i tak, i dobrze. Czyli tak, sama chciałaś.
Teraz spędzę 2 godziny w wannie, żeby się domyć.
<laughs> Dobrze. O, przepraszam bardzo. I teraz druga. Cicho, tu.
Dobra, no pokazuję paniom i panom.
Dobrze. A, pokazujesz. I panom.
A wracając w ogóle do duchów, strachów i tak dalej. Kiedyś, nie, dla tych, co oglądali pierwszy film, to ja nie wiem, tam wspominałem, że miałem tę przyjemność pracować kiedyś w Teatrze Nowym. Notabene Natalka też, Natalia, już zacofałem się, tak, że poprosiła mnie to, żeby mówić do niej Natalia. Dobrze, no więc
No jasne, i teraz opowiedz jeszcze historię mojego życia.
tak, Natalia też tam kiedyś występowała ze mną.
Nie, błagam, tylko nie mów o tym.
Oczywiście.
Nie, ale...
Cicho wjeżdżała na osiołku jako taki aniołek. Edyta Jungowska grała Maryję, a na prawdziwym osiołku wjeżdżał taki aniołek jak Natalka. Natalia oczywiście. O, i tutaj.
Teraz wyglądam bardzo jak aniołek.
Tak, teraz patrz, tutaj pokazuję. Tu jest nos. My wyostrzamy nos, żeby nos był taki nienaturalnie długi, czyli robimy go z tej strony takiego.
Serio. A on już jest wystarczająco długi.
No ja wiem. To masz po kimś, po mnie. <laughs> O, dobrze.
No, jak widać.
Jest na razie taką i robimy go trochę krzywo go jeszcze.
No. O ja.
Tak, o tak. O. Dobrze, jest tu, jest tu. Dobrze. To mniej więcej tak. Teraz pokażę, jak to wygląda. Dobrze. Teraz tutaj jeszcze zjeżdżamy w tą stronę. Na dół, tu. O. Tak, o. Tak, o. Tak. I z drugiej strony zrobimy to samo. O, tak. O. Tak.
Dobra, ale to chciałaś powiedzieć o tym osiołku, tak?
Już. No, aha, nie, bo zacząłem mówić o Teatrze Nowym i o tym, przepraszam, tak się...
No bo... No właśnie, tą historię o osiołku to już słyszeli wszyscy.
No dobrze, dobrze.
100 razy. No dobra.
No dobrze, ale nie o tym chciałem mówić.
No dobra.
Mówię o tym, że kiedyś zanocowałem, będąc jeszcze młodym aktorem, zanocowałem w teatrze. Grałem wtedy w sztuce Woody Allena, Zagraj jeszcze raz sam, grałem Woody Allena i tak chciałem poczuć tę atmosferę tego teatru, tak w nocy i tak dalej. I słuchajcie, na łóżku, na środku, miałem łóżko na środku sceny, no i na tym łóżku sobie spałem. I nagle, słuchajcie, nie wiem, druga w nocy, jak poczułem, że ktoś chodzi dookoła mnie, nie było nikogo i po prostu miałem taką panikę trochę. A co się okazało, że
Ktoś umarł.
nie, że w tym teatrze przed wojną tam w tym budynku teatru była operetka. I tam aktorka się powiesiła na scenie i ona tam straszy. Znaczy teraz tam jest Carrefour, więc <laughs> tam może straszyć tam, gdzie sprzedają kaszankę.
Tak,
To jest, słuchajcie, to jest paranoja.
to jest straszne.
Słuchajcie, to jest paranoja. Budynek teatru, gdzie przed wojną była operetka, gdzie występowali na scenie Wilhelmi, Pieracki, Karewicz, Dmochowski, rozumiesz? No mnóstwo sławy, gdzie piękne spektakle powstawały. <laughs> Słuchajcie, jest kurde Carrefour, masakra.
No, Carrefour Express na Puławskiej to jest właśnie miejsce, w którym był Teatr Nowy, a wcześniej właśnie przed wojną była operetka.
Nie? Tak. No. Tak, no.
I ja też powiem wam, że ja się do dzisiejszego dnia też nie mogę z tym pogodzić, bo ja spędziłam dzieciństwo w tym teatrze, więc...
No, razem z Tomkiem.
Moim bratem.
Tak, razem z Tomkiem buszowali pod sceną, za sceną, pamiętasz, pod sceną tam.
Tata nas zabierał zamiast do przedszkola, to zabierał nas na próby do teatru i myśmy biegali po całym tym teatrze i ja go znałam lepiej niż wszyscy aktorzy razem wzięci, bo wszystkie przejścia, schowki, piwnice, zakamarki, a wszystko, naprawdę.
<laughs> Zakamarki.
Jeszcze do dzisiejszego dnia pamiętam zapach tego teatru, bo miał też swój charakterystyczny zapach, taki stary teatr.
Tak. No i oczywiście Natalia uwielbiała garderoby, a szczególnie tam, gdzie robił makijaż, albo do pani Stefy, co miała ten magazyn.
Tak.
Słuchajcie, olbrzymi magazyn z kostiumami starymi, wiesz.
Tak.
Ja na przykład mam frak jeszcze, dostałem go w prezencie, mam frak, w którym występował Emil Karewicz, jeszcze będąc młodym.
No, to fajnie.
Ten mój czarny frak, to jest...
Wiem, wiem.
Tak.
Natomiast moi widzowie są tak młodzi, że podejrzewam, że nie kojarzą Karewicza.
Emil Karewicz grał Brunera w stawce większej niż życie.
A, no to...
Stawkę większą niż życie oglądali wszyscy. Dobrze, robimy, bo
Wszyscy w twoim wieku.
jak, teraz tak, było niebieskie, poszła zieleń, taka nieświeżość i teraz dosmaczamy to jeszcze czernią. Taką, żeby to już rzeczywiście było takie, nie wiem, trup od kuchni.
Trup od kuchni.
Tak. O, tak. Bardzo dobrze.
Jaki to jest trup od kuchni?
Co?
Jaki to jest trup od kuchni?
No, takie powiedzonko, że taki czujesz, że takie druga świeżość.
Druga
<laughs>
jest trup pierwszej świeżości, <laughs> drugiej.
Tak. Jak w Mistrzu i Małgorzacie gram Azazello, demona bezwodnej pustyni.
Okej.
Zapraszam wszystkich do teatru Rampa, jeżeli ktoś jeszcze nie był, to spektakl został nominowany za...
Rampa.
A nie wiem, czy wiesz, Natalia, że <clears throat> spektakl został nominowany na najlepszy w ciągu ostatniego pięciolecia.
Nie wiem. Co?
Najlepsza inscenizacja, co tam robisz?
Nic.
Inscenizacja Mistrza i Małgorzaty.
Aha.
No i ja w drugim akcie, drugi akt należy do mnie, jestem tak masakrycznie zły, w sensie straszny, że jak powiedziała moja żona, że gram skroplone zło.
No.
<laughs> Dobrze, jest nieświeże?
Myślę, że mama byłaby też dobra w skropleniu.
No tak, jeszcze wyciągnijmy tutaj, bo już jest idealnie czarność, ale w kącikach oczu, o tu, jak widzą Państwo, i z drugiej strony, i w kącikach tu musimy jeszcze bardziej wyczernić, żeby pogłębić masakryczność Twojej twarzy.
No i dobrze, jest tak, już jest dobrze. No tam, pokaż się tutaj. Teraz musimy tak, o, i z tej strony też.
A dzisiaj jest sobota, to może dziś pójdziemy na jakiś Halloween.
My byliśmy wczoraj.
No właśnie, a mnie nie było.
O, no nie było cię, nie było cię. Dobrze, jest dobrze, jest dobrze. I tu.
A coś z dołem?
Zaraz ci go tam musimy...
Polejesz mnie krwią.
Zaraz. O, no to jest... Dobrze, jest ten. Okej. Jest tak. O, ślicznie wyglądasz. <laughs>
Czekaj, pójdę na randkę, tak, nie zmyję tego.
Jak się śmieje Goofy?
Tak. Dużo osób pisało pod tym poprzednim filmem właśnie, że śmiech Goofiego. Albo że kojarzą ten śmiech, albo nie wiedzą skąd.
Tak. Dobrze? I teraz tutaj pokażę jeszcze. Dobrze. O, tak. O. Jest. Dobrze. O, jest, ja. Dobra. Jest. Jeszcze tu.
Boże święty.
No jeszcze. O. Jest dobrze. Jest ciemny nos? Jest ciemny? Jest. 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 Dobrze. Jest tego. Dobrze jest. Ok. I teraz weźmiemy, zrobimy teraz tak. <clears throat> Ja to robię zawsze w teatrze w ten sposób, że nakładam sobie, tylko muszę tutaj, nakładam sobie na kredkę, o tak, taki pasek, żeby to było ładnie. Ciach, ciach, tak, o tak.
Na trzonek pędzla.
O, na trzonek i teraz zrobimy tak. O, i
No z tej strony już się nie ten. Musisz od nowa pomalować.
dobrze to widzę. Aha.
No widzicie, taką sztuczkę ja sama nie znałam.
No jest. Jest dobrze.
Mhm.
I teraz to musimy troszkę rozetrzeć, żeby to nie było takie, wiesz, takie...
Mhm.
O.
Pogłębiasz moje zmarszczki.
Tak. O. O tak. O tak. O, jest dobrze. O. I z drugiej strony.
Mhm.
O, musiałem masnąć tak bardziej. Dobrze. Pokaż się. Jest dobrze. O. Jest, jest. Jest. To czoło takie wyszło bardzo. Okej. Takie. Wyszło. Do przodu wyszło. Wyszło, wyszło. Nie? Okej. Jest nieświeżość, jest nieświeżość. Dobrze, pokaż mi teraz. Tak, tu. Dobrze. Z drugiej strony pokaż. O, tak. Dobrze. Jest tu. Okej. Jeszcze teraz musimy teraz. Dobra. I z drugiej strony. Hop. Ciach.
No.
Dobrze. Teraz... miałem opowiedzieć historię o tym, jak opowiadał mi kolega Marek Probosz z Stanów. Opowiadał, jak kiedyś jego kolega, tu robimy takie usta, takie nie. Bo najpierw musimy zrobić takie nie, żeby potem było nie.
Takie.
O tak, o. I jak jechał kiedyś na highwayu i... Jeszcze raz, zacznę inaczej. Facet jechał i policja go zatrzymała i sprawdzają go, patrzą, a on ma... I mówią, dlaczego pan wozi luzem noże na tylnym siedzeniu w samochodzie? A oni mówią, panowie, jestem żonglerem, pracuję w cyrku. Tak? No to proszę, niech pan udowodni. No i on wziął te noże i zaczął nimi, wiesz, podrzucać i tak dalej. A drugi facet przejeżdżał koło niego, miał go tego i patrzy, co on robi i mówi, Jezu, jak to dobrze, że ja przestałem pić. No takie testy na obecność alkoholu chyba ich pogięło. Dobra, Natalia, już jesteś brzydka. I teraz weźmiemy, przejdziemy do tak zwanego w końcu. W końcu. Gdzie jest? O, dobrze. Trzymaj tą chusteczkę tu trzymaj. Na przysuczaj.
Dobra, mamy sztuczną krew też Kryolan.
Tak, jest.
Też wszystko w sklepie w Warszawie stacjonarnie kupowane. Na ulicy Pięknej jest sklep Kryolanu.
Aha. Chodź na tu. Dobrze.
Mhm.
Aha. I teraz tak. Weźmiemy. A. Aha. Aha. Dobrze. I teraz przechyl głowę tak trochę. O tak, dobrze. Aha.
Mm.
Co tam, kapło?
Nie wiem.
Aha. Otwórz buzię. Dobrze, już zamknij. No jesteś po wizycie, prawda, po jedzeniu, nie?
Mhm.
Dobra.
Mm.
Dobrze. Aha.
Połknęłam krew.
<laughs> Okej, jeszcze troszeczkę minimalnie z tej strony.
Mhm. Bo już nowy patyczek, bo to się marzy to.
Dobra. Nie, już okej jest.
Lovely.
<laughs>
Przesyłam wam buziaczki.
No i dobrze, i co? Możesz... Praktycznie wszystko jest, bo to co, nie będziemy nic dosmaczać bardziej. Można oczywiście...
Ale to jest okropne.
Prawda?
Kończymy już. W takim razie mam nadzieję, że dzisiejszy filmik wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie tam kciuka w górę, piszcie komentarze chętnie Czy wam się podobało?
Mhm.
Być może, że jeszcze kiedyś jakiś film powstanie, ale wiecie, że pół roku przerwy co <laughs> między tymi filmami.
Nie no,
Dobra,
teraz to powinienem pokazać jak ja się maluję przed kamerą.
dobra, koniec się. Też może być.
O, jak ja się maluję, a ty będziesz mi dopowiadał. Żeby skrócić Państwa cierpienia, to będzie można oczywiście wyciąć. Opowiem coś, co na ostatnie...
Znowu jeszcze będziesz opowiadał?
No to tylko na zakończenie krótkie, żeby zostawić Państwa nie tak, że tylko takie <laughs> do śmiechu i tak dalej, tylko zostawić taką z nutką poezji w tle gdzieś tam. Bo sam nie rozumiem, skąd to mi się bierze, że jestem mitologiczne zwierzę. Ni to świniobyk, ni to kotopies, w ogóle z innych sfer. Liryka, liryka, tkliwa dynamika, angelologia i dal. Idę powiedzmy wieczorem z Arturem i nagle księżyc wschodzi nad murem, Artur ostrzega, bo dobry kolega, nie patrz. A ja jak bubr. W takim przekroju po prostu się boją, bo jak na przykład wejdę do pokoju i się zamyślę, powiedzmy o Wiśle, to zaraz łzy. Jak groch. Liryka, liryka, tkliwa dynamika, angelologia i dal. Niech mnie zarąbią. Niech honoraria wyda na wieńce Artur i Maria. Ja jestem Polak, a Polak jest wariat, a wariat to lepszy gość. A po pogrzebie, pod korniszon, niech epitafium mi napiszą. Tu leży magik i małpiszon, pod spodem taki tekst. Liryka, liryka, tkliwa dynamika, angelologia i dal. Do zobaczenia.